Cześć! Jesteśmy w Golfie i zobaczymy, czy dzisiaj zepsuję auto, czy nie. Podpinam O B D jeden i już Wam tłumaczę, co będziemy robić. Aha, jeszcze tak, wyłączymy silnik, ale zostawimy zapłon. Kwestia jest tego typu, że silnik oraz kilka innych modułów można przestawić z trybu Volkswagen Seat Skoda na Audi. I rzekomo ma to jakiś wpływ na to, jak samochód działa. No więc zobaczymy zaraz, ile jest w tym prawdy. Narzekają zazwyczaj właściciele Skoda Superb z automatyczną skrzynią biegów na to, że, na to, że no, działanie tego zestawu e, silnik skrzynia nie jest e, za szybkie. Długo się czeka na redukcję, jazda nie jest e, zbyt przyjemna, jeżeli chce się jechać dynamicznie i tak dalej. I rzekomo da się coś z tym zrobić, także zaraz się połączę z autem i po pierwsze zrobimy sobie pełny skan, żeby zobaczyć, jakie błędy mamy przed, przed wprowadzeniem tej modyfikacji. Później um, zmienimy kodowanie, a później zrobimy jazdę próbną i zobaczymy, jak samochód się zachowuje. Ja tym samochodem jeżdżę od roku na ustawieniach całkowicie fabrycznych, także mam jakieś pojęcie o tym, jak on się zachowuje na co dzień, więc zobaczymy, czy się to zmieni. No i zaczynamy od pełnego skanu samochodu. Na pewno coś tu znajdziemy, bo to jest normalne, że błędy się zdarzają. Potrwa to parę minut. Doktor House chyba zawsze mówił, że on nie lubił robić testów tym tomografem, tych ogólnych testów, bo zawsze znalazł ze trzy problemy z pacjentem, które nie były związane z tym, z czym przyszedł do niego pacjent. Także tutaj pewnie znajdziemy jakieś błędy. Jest to normalne, na pewno będzie przepalona świeca żarowa, bo mam przez to check engine, może być słaba bateria w kluczyku i przez system rozpoznawania znaków w kamerze na pewno będą tam wisiały błędy, bo one się pojawiają jak... Zazwyczaj wywala mi tu komunikat, jak jeżdżę po drogach, które nie mam, których nie mam w nawigacji, że system rozpoznawania znaków jest niedostępny. System ten działa po prostu w współpracy z bazą nawigacji. Więc jeżeli jedziemy po drodze, której tu nie ma, nawigacja myśli, że jesteśmy w szczerym polu, kamera odczyta jakieś znaki i coś im się nie zgrywa. No i mamy osiem błędów w czterech modułach. Zobaczmy, co to jest. W silniku będzie to świeca żarowa na cylindrze czwartym. Mamy w skrzyni biegów. Zobaczmy, co tam siedzi. Starter release from selector level sensor. To się zgadza. Często mi się to pojawia, jak mam zapłon włączony, się bawię tutaj tym przyciskiem odblokowującym rygiel. Moduł zero dziewięć, czyli centralna elektronika, słaba bateria w kluczyku, do tego lewe dzienne było przepalone, to by się zgadzało, bo się bawiłem w ustawienie świateł i kontro-, moduł kontrolny nieprawidłowo zakodowany, to się zgadza, bo ten błąd się pojawił właśnie, gdy się bawiłem światłami. Lecimy dalej przez listę i tak jak mówiłem, kamera A pięć ma też błąd, ma też błąd tej, tego rozpoznawania Wszystko się zgadza. Skasujemy sobie te wszystkie błędy, żeby mieć na świeżo. I zaraz jak będą skasowane, leci kasowanko tutaj. Zaraz jak będą skasowane, to przeprowadzimy kodowanie najpierw w module silnika, a później w module tempomatu, bo tutaj w obu modułach należy to zrobić, aby mieć, przynajmniej tak mi się wydaje, pełną funkcjonalność. Dobra, wchodzimy w moduł silnika, Long Coding i w bajcie zerowym pierwsze co jest to producent, manufacturer. Nie wiem, czy tu widzicie, złapiemy ostrość może. Pierwsze co jest, to jest ustawienie Seat, Skoda, Volkswagen i przestawimy to na Audi. Więc zamiast zero jeden będzie zero dwa, zapisuję. A teraz przechodzimy do modułu trzynaście, Adaptive Cruise Control, Long Coding i tutaj szukamy, aha, no są różne tempomaty. Ja mam akurat taki, który ma kodowanie dość proste, bo tu jest sześć czy siedem bajtów i w bajcie trzecim jest napisane Display Variant, jest ustawione na Volkswagen, więc przestawimy to na, przestawimy to na Audi. Teraz wyłączę zapłon i zobaczymy, czy zepsułem samochód. Czy zepsułem samochód, czy nie. Wyłączę może kamerę, żeby nam nie przeszkadzała w czasie jazdy. Jazdy, zakładając, że będziemy jechać. Naciśnij pedał hamulca. Już widzę tempomat niedostępny, Front Assist niedostępny. Czyli już wiem, że w tym aucie to nie będzie działało tak, jakbym chciał. Tracę funkcjonalność, więc odpada. Silnik zgłasza, że jest błąd komunikacji. Hamulce zgłaszają, że jest błąd komunikacji. Tempomat zgłasza, że jest błąd komunikacji i parę innych błędów. Spróbujemy się tym autem przejechać. Hamulce są, przynajmniej na razie. Udało mi się zahamować tu na parkingu. Przejedziemy się kawałek. Dobra, i teraz mam taki scenariusz. Jadę czterdzieści pięć na godzinę w drive'ie, mam pięćdziesiąt na godzinę, skrzynia jest na czwartym biegu i spróbuję e, zredukować i przyspieszyć, tylko wciskając gaz. Zobaczymy, czy będzie jakakolwiek różnica. Powiedziałbym, że działa jak zwykle. Kwestia może być tego typu, że to ustawienie będzie działało i będą, będzie widać jakąś różnicę, ale nie przy tym zestawie silnik-skrzynia. To jest dwa zero T D I C R L B sto pięćdziesiąt koni i skrzynia D Q dwieście pięćdziesiąt, czyli sześciobiegowa mokra skrzynia. Może różnicę czuć na przykład w tych słabszych silnikach, w tych jeden pięć T S I z siedmiobiegową suchą skrzynią z D Q dwieście. Kto wie?
Może to musi być auto poliftowe, może tutaj nie było jakichś rozgraniczeń, jeżeli chodzi o strategię zarządzania skrzynią biegów. I tutaj niezależnie czy jest ustawienie Audi, czy ustawienie Volkswagen, to ten zestaw będzie pracował tak samo. Ciekawa sprawa. W każdym razie, no, tak jak mówię, czytałem troszkę o tym, patrzyłem na ym, różne fora i szczególnie właściciele Skody bardzo sobie chwalili taki, taką zmianę ustawień. Również w Stanach Zjednoczonych właściciele Golfów R przestawiają to ustawienie. Jedziemy. Przestawiają to ustawienie właśnie na ten tryb Audi i cieszą się z tego, że to działa podobno lepiej, potrafią, no tam są walnięci troszkę na, te, na punkcie tych wyścigów na ćwierć mili. Mówią, że te samochody reagują lepiej, przyspieszają lepiej, potrafią wystartować trochę inaczej, nie ma podskoków kół, no różne, różne rzeczy, chociaż to nie są jedyne ustawienia, jakie zmieniają, bo są tam, są tam też inne parametry, które jeszcze się reguluje. Dobra, no to słuchajcie, ustawiam to z powrotem i krzyżuję palce, żeby się tutaj nic nie pokopało i że tempomat będzie nadal da- działał tutaj bez problemów, że nie trzeba jechać na kalibrację tego wszystkiego. Takie pomysły mam w piątek. Jakby się coś posypało, to miałbym fajny weekend, nie? Jeszcze się może posypać. No to co, machniemy jeszcze pełny skan pojazdu. Dla pewności, że nic ciekawego się nie pojawiło. I zrobię jazdę próbną, żeby potwierdzić, że wszystko jest ok. Także jeżeli chcecie sobie przeeksperymentować, no to słuchajcie, możecie. W opisie pod filmem na pewno Wam zamieszczę konkretną procedurę, którą możecie zrobić. Jeżeli macie ten sam zestaw silnik skrzynia w samochodzie przedliftowym, co u mnie, no to nie ma to sensu, bo wydaje mi się, że do niczego innego nie dojdziecie niż ja tutaj. Ale jeżeli macie inną skrzynię, albo samochód poliftowy, albo inny silnik, macie dwulitrową benzynę na przykład w Golfie, jeżeli macie Skodę Superb i tam y, czujecie, że jest naprawdę słaba reakcja na to, co się, na to, co robicie, na naciśnięcie gazu, na tę redukcję, możecie to spróbować, na własne ryzyko oczywiście. Tak jak mówię, w opisie pod filmem znajdziecie instrukcję kodowania. Kodowanie jest dość proste, to są dwie rzeczy, które trzeba w odpowiedniej kolejności po prostu tutaj zmienić w aucie. No i tak jak mówię, no u mnie akurat tempomat by padł, bo mm, mam starsze kodowanie niż, mm, niż widziałem w tych wszystkich instrukcjach w internecie, w tych wszystkich poradnikach i na tych wszystkich forach. No ale, no ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Musiałbym wymienić tempomat, żeby to w ogóle sprawdzić. No, w moim, w moim przypadku nie ma to sensu. Ależ to skanowanie długo idzie. Ale na razie nie znalazło żadnych błędów, a już jest przy tym module e, asystenta zmiana, zmiany pasa. Zero błędów. Zero błędów. Możemy pojechać na szybką jazdę próbną, żeby potwierdzić, że tempomat działa.
No, a z tą świecą żarową możliwe, że trzeba sprawdzić kabelek, albo świeca po prostu jest diagnozowana tylko na zimnym silniku. Teraz mam rozgrzany silnik, więc ile razy zapalam, to nawet nie sprawdza, czy te świece są w dobrym stanie, czy złym. Możliwe, że jutro rano, jak zrobię zimny start, to wtedy check engine mi wróci. Światło zapalę, bo pada deszcz. Ach, też pogoda, szczerze mówiąc, jest nieciekawa na takie próby, bo wiem, że też to może być kwestia deszczu tak naprawdę. Gdzieś czytałem o tym, że potrafi deszcz ograniczać moment obrotowy w tych samochodach platformy M Q B. No, wydawało mi się to bardzo dziwne tak na początku, ale z drugiej strony patrząc, jest tu masa rzeczy, która te, masa rzeczy, które, które ten moment obrotowy mogą ograniczać. No, nie wiem, czy zauważyliście na przykład, jeżeli jedziecie w drive'ie, nie macie nic ustawionego na, na sport i tak dalej, nie macie wyłączonej trakcji. Jedziecie tak jak jechaliście i w pewnym momencie na przykład chcecie sobie szybciej przejść przez rondo albo wyjść szybko z ronda, to e, nawet czasami kontrola trakcji się nie włączy, jak wciśniecie tam troszkę więcej gazu, tylko z racji na to, że samochód widzi pewien kąt kierownicy, e, oraz pewne przeciążenia boczne, to ograniczy ten moment obrotowy, bo wie, że gdyby wam pozwoliło na naciśnięcie gazu w taki, a nie inny sposób, to doszłoby do e, uślizgu kół i trzeba by było tam interweniować już bardziej aktywnie. Więc e, w taki pasywny sposób e, systemy potrafią już ograniczać nam moc samochodu, ten moment obrotowy, aby nie doprowadzić do poślizgu. I jedną z takich, jednym z takich ograniczeń, oż ty, ależ mi wyjechała. Jednym z takich ograniczeń, jednym z takich ograniczeń właśnie jest deszcz. Jeżeli macie włączone wycieraczki, jeżeli czujnik deszczu widzi deszcz, no samochód generalnie potrafi rozpoznać, że pada, ponieważ też macie automatyczne światła w deszczu, mimo tego, że jest jasno, to w takich sytuacjach też potrafi się pojawić torque limit, który nam tutaj ograniczy troszkę moment obrotowy. No i dobra, samochód działa. Spróbujemy ustawić aktywny tempomat. Przyspiesza, przede mną jedzie Passat. Zobaczymy, czy samochód zwolni zaraz. No i hamuje samochód sam. Elegancko. Nie zepsułem. Przynajmniej nie dzisiaj. Dobra, no to tyle tego lekko przydługawego filmu, w którym dowiedzieliście się, że czegoś nie potrafię u siebie zrobić, ale też niczego nie zepsułem, więc ja się przynajmniej cieszę. Jeżeli poeksperymentowaliście już z tymi ustawieniami albo zamierzacie, no to dajcie znać w komentarzach, jakie były efekty i czy nie było żadnych problemów, czy nie pojawiły się jakieś błędy, z którymi trzeba żyć, takie błędy, które widać na desce rozdzielczej i was denerwują codziennie, czy nie ma jakichś ograniczeń funkcjonalności, albo czy po prostu coś nie wisi gdzieś głęboko w sterowniku i dopiero tak naprawdę przy skanowaniu wychodzi, że aha, dobra, gdybym nie zmienił, to by nie było. No ale ponieważ nic nie ma na desce rozdzielczej, to jakoś z tym żyjecie. Także jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.